Znaczy ja gram, bo taka jest nazwa live'a. Także witam was wszystkich, moi koledzy, koleżanki, przyjaciele,
Żony.
żony.
Przyszłe. Ja pierdół.
Na razie nie pokazuję mi gry jeszcze.
Co?
Na razie nie pokazuję mi gry na moim live. O, I shake it.
O kurwa!
Ej, mam 39 HP. Nie, o dobra, pokazuję grę. A jest 0 osób na live, chyba każdy się denerwował i wyszedł po prostu. Tak wypierdzielony w niego. Skończył live'a i ciul. Ej, mój cel dzisiaj jest wbić 200 level.
Ty chcesz? Ej, nie strzelaj do mnie na chwilę, proszę.
No. Ojej, ej, aha, to ja jestem jako pierwszą osobą.
Nie, nie, nie strzelaj na chwilę.
A czemu?
Dobra, strzelaj.
Ogólnie będę miał lagi przez tego live'a.
A czy masz dużo pingu? Jak na wcześniejszym one to grałeś glowem, nie?
No.
I ty mówisz, że masz lagi, że z powodu live'a, a mam, że miałeś taką czułość. Bo ty masz za dużą czułość, mi się wydaje, wiesz?
Nie, jest git.
Może to jest wszystko moje, nie?
No się wie.
O kurde.
Coś bułek.
Z tobą na M-ki na blisko to jest zupa. I na pompę tak samo. To trzeba stąd na daleko.
Jest jedna osoba, a to jestem ja. Taka jest smutne. Każdy miał w dupie.
<laughs> Chłopco nie ma tego.
Życie, życie, życie! No cholera.
Mogę cię trafić kiedyś?
Nie. O!
O, ale główka.
Kurczaczki!
Kurwa Warszawa. Idę.
Nie.
Menda. A później mi napiszesz, gdzie jesteś, jestem na dworcu.
<laughs> Nie no, ja nigdy tak nie napisałem.
Kurwa masakra.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Tak jakbyś ty dostał to szczerze.
Gdzie ty jesteś? O, tu. O!
Chłopco ma wallhacka!
Jo, wolhaka.
Zacznijmy od tego, że w Fortnite nie ma WH, nie?
No właśnie.
Jo, co? Zablokowałeś mnie! Zablokowałeś mnie!
No, ja mam 38 HP. Jest bez sensu.
Dobra!
<laughs> Co za chłop? No co to ma być? No co to jest? Jak?
A, kuźwa.
Chory jesteś.
No.
Bo mnie zbanują na live za to, że jesteś jakiś pan nienormalny. Paron nienormalny. O, dostałeś w ogóle przypadkowo.
No ja wiem. Możemy iść na rękę, jak chcesz.
Nie.
Czemu?
Nie ma czemu, marmolada się mnie na ona. O! O! I shake it. Weź stąd idź. Nara.
Łowca ucieka. To jest.
No nie!
8 HP. 8 HP.
Ja pierdzielę. Masz echo. O, już nie.
Aha, dobra.
One second.
Zobaczysz, gdzie ja jestem.
Ja ty jesteś za mapą. No wiedziałem.
Nie. Nie.
Nara.
Nie.
Hipsterze. Czemu nikt nie dołącza? No dołączajcie do tego live'a. Ej, bo patrz, bo teraz jest napisane gram sobie forta, to nikt nie dołączy. Ej, no dołączajcie, koledzy.
Czemu ja 50 kawa?
O, ja nie wiem. O, jakiś Maxi Giga dołączył do ekipy, ale...
O kurde! O nie! Nie, to nie było moje!
11 HP.
To nie było moje!
Ej, weź tego Maxi wywal.
Co?
A to ja mam przywódcę, czekaj, wywalam śmiecia.
Nie, zostaw go, on wyjdzie.
Nie, on jest głupi.
On jest botem.
No właśnie.
I też cię czasem wywala do góry, jak szukasz znajomych?
No.
Gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem. Co mam więcej killi tak w ogóle?
No właśnie.
O ja. Ale tylko wiesz, ile mam HP? Bardzo mało.
No mało bardzo. Dobra, easy.
Mamy tyle samo HP. Remis będzie.
Easy!
Remis jest.
A ja może ty mnie zabijesz.
Już nikt... Właśnie nikt nie zdobędzie już killa. Już jest koniec. 3.
Ile zostało czasu?
No, kilka sekund. No właśnie. Czyli mamy remis. Tylko jeszcze raz.
Czyli jest remis, czyli gram jeszcze raz.
No dołączajcie do tego live'a.
Teraz bez leczenia. Bez leczenia.
Dobra, bez leczenia, dawaj.
Bez leczenia?
No!
Uuu, to czekaj, potem rzucam.
Let's go.
I shake it.
Okay, definitely you're mine.
A! O cholera! <laughs> Czemu ja dostaję buły takie wielkie, że ja nie wiem.
O Jezus. Ale
I like it, like it, like it.
co to było? Spa! <laughs> Chłop nie wie skąd. I poczekaj, bo kolega coś do mnie napisał.
Wyrąbane mam w to.
No weź poczekaj chwilę. Bo kumpel do mnie coś napisał, jakiś debil.
Kumpel.
Nie strzelaj!
Nie strzelam.
Dasz mi moda, jak wbiję na live'a?
Nie. Już dałem ci.
Serio?
No. O cholera. No czemu skliłeś się jak jakieś pumpa?
O kurde! Pompa się nie pompi.
<laughs> Pumpa czompo. Nie. Cholera jasna.
Nie strzelaj, Boże, co oni piszą na tym HMU?
H, J.
No bo mam, to jest mój team, nie? Nie strzelaj mnie, proszę. Strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
A.
Nie strzelaj, powiedziałem.
A.
Nie strzelaj!
Czy ja... Ja nie strzeliłem.
Ten frag się nie będzie liczył.
Ja nie strzeliłem jeszcze.
Jeszcze!
O! Dołączył ktoś. To jesteś ty? Ty dołączyłeś na live? No dlaczego? No weź. Weź chory jesteś, bo mi zbanuje live'a, że jesteś debilem.
Gram z Dawidem. O kurde. Okej, definitely you're mine.
Weź, <laughs> nie gadaj lepiej.
Co? Chłopie, pal gumę. Nie. Wiesz, że idziemy do szkoły niedługo, nie? Ja mam w dupie tę szkołę.
No idziemy za 4 dni.
Za nie, za 72 nie zbudowałem. Okej, definitely you're mine.
Okej! No, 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 no. Co? O dobra, cheater, no zapomniałem.
<laughs> Ja. Chłop, który kurwa na Minecrafcie czytuje.
No MK!
<laughs>
Rozwalone życie. No i ten ktoś wyszedł, to byłeś ty.
Nie, jak ja siedzę na live cały czas?
Tak? A czemu jest niby jedna osoba?
No bo jest zawsze wad.
Czyli ja?
Jak ja siedzę u kolegi, zawsze z zero osób napiszę do niego. Nie, zostaw mnie, lepsi.
O!
Nie, do jednej wygranej damy.
Ej, jeden komentarz! Ej.
Jankoś.
Napisał coś? O, dwa komentarze, ale czekaj, nie zabijaj mnie, bo mi nie pokazuje.
Nie wiem.
Muszę sobie odświeżyć live'a.
To czekaj, to ja też mnie nie zabiję. Uwaga.
Dobra, słaby jesteś, żarcik.
Słaby jesteś.
<laughs> Ale żarcik.
Odezwał się, odezwał się.
No.
Chłop to jest, nie wiem.
O, trzeci kozaku. <laughs>
Kozaku przez pół otwarte.
A jak inaczej?
Mówię, że przez pół otwarte. Dobra, słaby jesteś. Dobra, stara świeczki.
No co ty robisz?
Sposób. Nie, czekaj, idę, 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 nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Hahaha, śmieć.
Anda. Świecie jest twój ojciec. Okej.
Aha.
Nie, nie.
No gin! Ty śmieciu.
Czemu ty nie masz raku? Co się stało?
Haha, 2 HP! Hona solo.
Ale nie może się lepiej. Nie może.
Ej, napisał Hona solo.
No to chodź. Pa. Pa, popy na daleko.
Hona solo. Ej, ale on do ciebie chyba to napisał.
Co ci w dupę?
Co ty powiedziałeś? Zaraz. Ej, 4 osoby!
Za dziewięć.
Ej, Hona solo na kilofy. <laughs> Ej, czemu są 4 osoby? Ej, 3 osoby są normalnie. Ej, czy ty jesteś na live?
Ja jestem.
Okej. Ale jeszcze jest jedna osoba, bo ja, Jankoś, ty i jeszcze jakaś osoba.
No to jakoś. No ale czajo. Ariana.
No pewnie tak. Ta osoba, czyli pewnie Oriana, napisz coś.
Ale sroko!
Ta osoba jedna, która się nazywała
Jarbot.
Your bot. You are crazy bot.
Okej, you're mine. Ale ci hopę robię. Nie chcę.
Aha, jak chcę.
No to zobacz, ile ty masz.
No ale chłopie, ty masz ciągle loło. Się leczysz potkami.
Jak ja mam 110... Jak ja mam 110 HP.
Ty się ciągle potkami leczysz. Mhm.
<laughs> Lecę. Jak ja potek nie mam wysłać screeneku?
Ja też nie mam. Ja, Jankoś, ty i ty. Ej, nie rozumiem, o co mu chodzi.
Aha, ten lamus, dobra, twój stary jest lamusem.
Jak jesteś taki hojny, to chodź na Fortnite na solo, no dawaj.
Ale w Fortnite. O, nie jest dobry Fortnite.
No co, ja to jest starszy, no to co? No i chuj. To niech nie wyzywa, tak?
Znaczy...
O Jezus, ale rak. To jest?
Kurde.
O, 18.
Ej, komentarz wycofany. Ten, co napisał...
O, ty śmieci.
I dał minki takie uśmiechnięte. Co to ma być?
Ej, czekaj. Czekaj, nie strzelaj do mnie na chwilę.
Dobra.
Ej, patrz teraz. Ej, nie zapomnijcie o zostawieniu tego. Czekajcie, ja wam zaraz tutaj napiszę.
Ej, czat.
Nie zapomnijcie zostawić tego.
Blokujemy go?
Bo masz taką minkę?
Co to jest? Skąd wiem? Ale ja w Fortnite'a nie rozwiązuję konfliktów. Uuuu! No to masz przypał.
Ale jak jesteś starszy, no to chłopcze.
Ej, ale co to jest za minka? Czekaj.
Subskrypcji.
No i co, ja w to sobie wejdę? Przejść na kanał? A to jest Kevin na dole, ty jesteś chory, wypierdzielaj.
Co?
Haha.
Ty, bo ty nie musisz być na tym live, dzieciaku. Znaczy...
Ha. Ile masz lat? Ale on do ciebie to zadaje.
Chuj dużo. Nie mów.
<laughs> Ej, ale nie mów tak, bo dostanę bana.
To niech dzieciak się nie sadzi, tak?
Dzieciak?
No to jak jest starszy, to co chce ze mną na solo? Ja mogę iść na solo.
No to dawaj. Ej, ale on wyszedł.
Została minutka.
Ty wyszedłeś.
A ciota.
Czy ty wyszedłeś? Ty jesteś na live?
Dużo na minusie.
Ty jesteś dużo na minusie.
Na dupie chyba, nie? Na dupie.
Oj, can fly. O, coś napisał. Minusie.
Minusie? Jak ona pisać nie umie! Taka piąta klasa.
Ej, ogólnie zostałeś zablokowany przeze mnie. <laughs> Na live.
Co?
<laughs> Jesteś zablokowany na live.
Serio?
No.
Nie.
Tak.
A ty nie dałeś mi. Nie jestem.
A spróbuj coś napisać. Nie udaje ci się to.
Napisałem.
Właśnie nic nie napisałeś.
Czym napisałem?
Ty, ty, ty. Nie, nie. A co to było? Ty? T, T, T? Nie.
Czemu kłamiesz? Ale mówię, że on został, Kevin został zablokowany, a nie ty, Jankoś, ja pierdzielę.
Boże, jak no dobra, weź. Jak ci się coś nie podoba, to proszę być live, Boże. No, jak mam zawsze problem.
Wow.
Dobra, wygrałem. Bo wątpię, że 3 fragi 30 sekund zrobić.
To dawaj na inną.
Chodź do tego.
Dawaj, do centrum.
Jak ja że jesteś taki kocur, to chodź pan była na jak jesteś taki kocur niby.
<laughs> Czekaj.
Ja się tylko pytam, czekaj, ja dam mapę.
Czekaj.
Nie, bo ty dasz jakąś słabą.
Nie, ja mam.
Nie, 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 ale nie!
Nie, to jest kozacka. Galaxy najlepsza! Z nową bronią i w ogóle.
Ale to ja nie chcę one.
A co ty chcesz?
Na boksy, znaczy na ten, na tłuste.
To twój live.
To twój life. Ale ty weź, dobra, weź, weź, weź! Myśli? Ale o co chodziło? Ale ja na gole pięści. Kiedyś to na pewno, nie?
Ale na gołe pięści. No.
Jak zetniesz w końcu kitka. Możemy wtedy porozmawiać.
On już dawno nie ma. On ma krótkie włosy.
No bo ja go nawet nie widziałem, więc... Ja go dawno nie widziałem, więc...
Co jest? Zabiję cię. <laughs>
Aha, ty nie przeszedłeś do drużyny, dobra.
No co ja mam?
Ej, przejdź do drugiej.
Czekaj.
Już dawno. Przejdź do drugiej.
Już dawno. No właśnie, już dawno nie ma.
Jak ja cię nawet nie znam, znaczy znam cię.
<laughs>
Ale cię po prostu nie lubię. Jak ludzie piszą na to kanał.
Ej. I can fly.
Chodź na FIFA się zagramy. On była 1 na 1.
<laughs> Uhu. Czemu mnie zabiło?
One pump. Co? To jest nowa mapa Fibera.
Ja grałem przedwczoraj na mapie Takera z nim. O, ja se gram, nie? Zapraszam go, on se do mnie dołączył, Taker, nie? On mówi, dawaj kreatywa, nie? Mówię, no dobra. No i wziął i włączył Taker.
Kto?
I włączył swoje boksy. A potem powiedział, że no, ja go mam ciągle znajomych.
Z tobą grał?
On powiedział mi potem, ja idę grać ze swoim duo z partnerem. Także, a mówię, o no spoko, elo. Mówi, że jeszcze tam niedługo zagram.
A był jakiś taki, masz jakieś udowodnienie?
Co?
Masz jakieś udowodnienie?
No, ja mam normalnie ten. Jego prawdziwy nick i jego ten. No, to jest prawdziwy, normalny Taker. Łatwo będzie, napisał.
Na pewno łatwo będzie. No to chodź, no to dołącz do imprezy.
Już dawno.
No ci zaraz zrób na dwie, na trzy.
Czekaj. Nie zabijaj mnie.
Spoko.
Mówisz, że łatwo będzie.
Dobra, Jankoś może dołączyć.
No dobrze, dobrze. A, ja dostałam, a ty nie.
Ty w ogóle masz ten włączone, że możesz mówić na imprezie i cię słuchać?
No, ja już mówię, byłem na dużo live'ach.
O, się uleczyłeś.
No. Co nie można?
Można. Jeszcze nie dołączył, Jankoś dołączył. A czekaj, zobacz, nie zrobiłem na razie. Zobacz, czy on gra. On gra w tego, w GTA. Czemu mi bijesz?
Chcąco. Ulecz się, ulecz.
Łatwo będzie. Nic nie napisał.
No to chodź na Fortnite'a!
On gra w... <laughs> Czekaj, ja go dołączył, dobra, dołączył.
Dlaczego?
No ale mikro nie ma, bo tam musi ten... Wziąć słuchawki chyba. Ma mikro, tylko że...
Chłopie, to se kup mikro!
Ma mikro, tylko że słuchawek nie wziął. Musi podłączyć pewnie.
Przez to nagraj One v One.
O, jest.
No jestem.
Siema. <laughs> Elo, Jankoś.
Halo.
O cholera.
Nie zmutował typ.
Ja zmutował cię?
No nic nie mówi.
No zmutował mnie.
Nie ty go zmutowałeś, Kevin.
Nie, nie, nie.
Nie, ja go mam mocnego. Ja go męczę, ja go
Ej, ale ty go nie słyszysz, ten, Jankoś?
A jo, jak go zmutował? Nie, go zmutował.
No właśnie.
O, już go słyszę. Chodź.
Co?
O, słyszę.
<laughs>
Dobre.
To idziemy na tego Anwiona, czy nie? Ja takiego problemu nie mam, ale może być.
Ja nie rozwiązuję konfliktów w Fortnite.
Pierwszy jesteś starszy.
Dlatego nie rozwiązuję konfliktów w Fortnite.
To jest bo...
I to nie wiem, czy wiesz, że ja cię specjalnie prowokuję, po to, żebym się pośmiał.
Nie!
Ja cię cały czas specjalnie prowokuję po to, żebym się pośmiał.
No to jak nie, to może próbujcie, bo ja sobie gram w Fortnite'a for fun.
For fun.
To sobie graj w Fortnite, ja nie teraz mam ale for fun nie płaci.
For fun. Gram w Fortnite'a for fun. For fun.
Usłyszysz, kolego. O, 200. Ja pierdzielę!
Jankoś, Jankoś, for fun. <laughs>
Ja widać, kto tu wygrywa, nie?
Ale for fun. <laughs>
Ale nie kliknij, jak wygrywa.
Ja nie muszę sam wracać.
To nie.
To chuj mnie zapraszałeś.
Jak jeszcze raz tak, dobra, chłopie, masz bana i tyle. No masz bana.
Bana.
Kraft.
Bana.
Na całym życiu, nara.
Dam ci bana na wchodzenie na kreatywny.
<laughs>
Dobre!
Nara.
Czemu go wywaliłeś?
Bo ma bana, chłop. Pan wyszedł sam.
Bana ma chłop.
<laughs>
Bana masz na imprezę. Typie.
Bana ma na życie. Ja.
Bana na imprezę. Gramy w forta?
No dawaj. Czy w Minecrafta?
Nie no, dawaj, nie masz PS Plus.
No ja. A może sobie niedługo kupię w sumie.
Dawaj na Allegro.
No, Allegro mi. Tylko nie mów nic, bo będzie przypał.
To po co mam kupować za 240 i nie wolę.
Cicho, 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 cicho.
Lepiej za 200.
Będzie przypał. Kurde. <laughs> Za chwilę powiedzą o jakiś hakerzy na live.
Po co? Nie, za to nie ma panów. Za to nie ma panów.
<laughs> No jo. Ej, gdzie ty jesteś? Dobra, publicznie.
Ja pisałem nawet do PlayStation, że zostałem bany. Nie ma ładnie za to.
No to fajno, fajno.
Nie ma za to banu. Bo oni nie mogą tego zbanować, dlatego że każdy sobie może zrobić nawet taki rol, wiesz? Bo są 14 darmowe dni.
No. No właśnie.
Czasem.
Ty wziąłeś na ile?
No dobra.
Mhm. I ty zapłaciłeś za to dwie dychy.
No.
I musisz zmieniać konto, znaczy ciągle robisz nowe konto, nie?
To 14 dni.
No to...
Co drugi piątek akurat.
No to git.
Dzisiaj do szkoły. Czemu nie poszedłeś dzisiaj do szkoły? A bo ty jeszcze nie chodzisz do szkoły.
Co? A ty?
No bo ja już chodzę do szkoły.
O ja.
No już chodzimy normalnie do szkoły. Ale ja dzisiaj nie poszłem, bo obudziłem się o 9:41, a miałem na 9:45.
A ten...
Więc już nie poszłem.
Bo ty nie byłeś w piątek w szkole, nie? Wtedy.
W czwartek?
W piątek. Byłeś w szkole?
No dzisiaj nie.
Ale nie dzisiaj, tylko wtedy. Jak jeszcze przed tym wolnym.
A dzisiaj jest piątek.
Ale jeszcze przed tym wolnym. Wiesz, jeszcze...
To no Wigilię klasową miałem.
No, ale bo tam bo niektóre szkoły miały tak, że w jakimś dniu nie pójdą, to wtedy idą trzeciego do szkoły już szybciej.
Ostatni piątek przed świętami. Ale dzisiaj jest trzeci.
No właśnie. I właśnie ja na przykład idę siódmego, bo mam inaczej.
No tak.
No. No to...
Głośnego dyrektora. Frajera jakaś rzecz.
<laughs>
<laughs> Gram sobie w forta. Ale ty jesteś frajerem, czemu mnie wywaliłeś?
A kto to napisał?
Kevin Nadolny.
Gdzie?
No na czacie.
Czemu mi nie pokazuje tego?
Typ ma 0 subów. Typ 0 subów, jako zaczy.
No. Normalne. A ja mi nie pokazuje tego, że on to napisał. A bo ja go zablokowałem.
No mi pokazuje. Ale tylko u ciebie go zablokowali, bo nie pokazuję normalnie.
No. No dobra.
Ja tylko sobie wziąłem tam. A specjalnie tak pisałem, żeby ten. A tam nie miało być TL, co nie? No, to miało być. Czekaj, ja ci mówię, co to miało być. Tam miało być, już ci mówię. Nie mam tego, usunąłeś to.
Nie. To ty sobie usunąłeś to. Ty wycofałeś sobie ten komentarz.
Ale to miało być ja, Jan Kośty i twój stary. Ale mi się napisało TL i się wysłało.
<laughs>
I on myślał, że to jest ja, Jan Kośty i ten lamu. <laughs> A ja nie chciałem tak napisać.
A cześć, że on sam wyszedł z ekipy, a ja go tylko wywaliłem?
Ale i tak nie mógł z powrotem do imprezy dołączyć.
No nie. Dobra, w co gramy?
Mamut! Mamut! Ja nie rozgrzany jestem, gram kreatywna.
Wow, to go!
Mamut!
Mamut! Mam, cholera, spadłem.
Mamut!
Spadłem z krzesła.
Zyska pierwszego, a nie z krzesła. Dropy z krzesła. <laughs>
Ale co on napisał? Tylko ten? Tylko, że co napisał on?
Ale ty, już ci mówię. Ale ty jesteś frajerem, czemu mnie wywaliłeś i smutna minka.
Aha.
Bo dostałeś bana, Kevin, no życie. Bana dostałeś.
Pa, ale jak to się, to nie? Ja nie rozwiązuję konfliktów w Fortnite. To słowa 1v1.
Nie.
Typnął mnie, to słowa 1v1.
On jest ciągle na tym live'ie.
No wiem.
Tylko że sobie go u siebie zablokowałem, a ja zapomniałem, że ja tu nie mam tego moderatora nic, bo ja nie jestem na tym koncie, jestem na innym.
Daj mi moda.
A ja właśnie nie jestem na tym koncie, ja jestem na Mewsmarcie, bo ja nie mogę się zalogować na Mewsiko.
A. Czemu?
No mówiłem ci, jakiś powód jest, nie wiem, po prostu nie loguje mi się to. Rozwalona gra to jest.
To życie jest takie dziwne.
Nie wiem.
Dawaj na boksy. Hopi.
Nie, to tak się nie rozgrzeje.
Ale też i hopi boksy. Nie te boksy tego, takie co jeden po jednej stronie, jeden po drugiej, tylko taki czasem jest.
Wiem.
Tutaj ma. Bana dostał na imprezę. <laughs>
<laughs> Bana impreza.
Bana dostał na imprezę, bo... Jezu, co ty, on ciągle coś nowego tu robi. Typa actualizuje tą mapę skarpetki.
Ej, ja myślę, że czas zakończyć tego live'a.